Siemano, witajcie, z tej strony Warriod, to dziś jesteśmy w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w drakensang Online. Aktualnie jest ze mną Mechanicus i jesteśmy na evencie Varholm. Wbiłem teraz na Bolesnym, wcześniej nagrywałem odcinek z Torinem na Inf 1, nagrałem, ale coś się z głosem pochrzaniło trochę. Talerz, ok. A, bo tu świnka była, na tym talerzu świnka była. Czyli świnki są, ale w sumie mi niepotrzebne, bo event mam skończony. No i co ja chciałbym wam tu pokazać, bo wiele osób może jeszcze nie robiło tego eventu. Od 3 dni w sumie jest pełnia księżyca. Jeżeli uda mi się jeszcze to dzisiaj wstawić, to obejrzycie. Od 3 dni jest pełnia księżyca, gdzie możecie zdobyć po prostu czarnego wilka, taki wierzchowiec. Sekcjowy taki, znaczy krwawy wir. Kostium dość często leci z Vargulfa. Vargulf pojawia się na kręgu, tutaj święty kamień, święty kamienny krąg czy coś takiego. Tak nagrywam. Dobra. Tak samo macie fiolkę z krwią. Ta fiolka z krwią wam będzie służyć do odpalania sobie bossa na kamiennym kręgu tutaj właśnie w tym miejscu. No i jeżeli gracie, to na początku mapy macie zawsze misję u Johna, nie? On ma propozycję do zrobienia esencji na drugą mapę. A żeby zrobić esencję na drugą mapę, to sobie robicie podczas dnia esencję zwykłą. Czyli na przykład jeżeli nie ma tego eventu pełni księżyca, to wypada wam po prostu z tej mapki za dnia esencja, która jest nazywana esencją srebra, która jest potrzebna do bicia tych mobków, jeżeli tu jest noc. Jeżeli nie macie po prostu sobie zrobionej tej esencji, no to możecie zawsze iść sobie na kopalnię księżycowego srebra i nazbierać tego. Drugą rzeczą jest tojady. Zbieranie tojadów, czyli takich krzaków tutaj niebieskich, podczas tego eventu można za dnia, nocą, jak tam wam się podoba. Podczas przejścia takiej mapki znajdujecie takie krzaki. To są do produkcji esencji lepszej na drugą mapę. Po skończeniu tych wszystkich misji, co macie po prostu na pierwszej mapce, czyli zrobicie wszystkie misje podczas dnia i nocy, no to na którejś edycji po pokonaniu Vargulfa odblokowuje wam się druga mapa z krwawym magiem. Tam macie secik, czyli ten set, co jest pokazany dokładnie, łuk krwawej runy, amulet, pasek i pierścień. To możecie aktualnie na drugiej mapce sobie wydropić. Dobra, muszę lepiej je czyścić, bo będą mopki go ścigać. Może amforka nam się trafi.
Dobra, teraz tak. Jeszcze jedna rzecz, podstawowa, taka najważniejsza rzecz. Myślałem, że lata zanim ten wilkołak. Dobra. Na mapie jeszcze macie kopalnię księżycowego srebra. Tam z beczek są beczki pomieszczane na tej lokalizacji gdzieś po rogach. Mógłbym to dokładnie przejść, ale to nawet przechodząc mapę tam prosto to jest znaleźć. Ok, tu mamy tojad. I tam możecie uzbierać żwir. Ten żwir dokładnie wygląda tak, srebrny żwir. Z beczek wam wypada, potrzeba wam go 90 sztuk, żeby zrobić jeden, no 1000 eski tej lepszej. 12 tych tojadów i jeden pazur, czy tam parę tych pazurów. Pazur możecie uzyskać właśnie z pokonania Vargulfa. No zresztą wam zaraz postawię jeszcze Vargulfa, tak po prostu, bo tych fiolek z krwią też mam. Aktualnie nic tam z nich nie korzystam. Tutaj trochę pomogę na mapce, trochę polatać. Mniej więcej wam coś pokażę osobom szczegółowo nowym, które w ogóle nie grały w Drakensanga, no to myślę, że to może być całkiem ciekawe. Też miał być, no live'a, trochę robiłem live'a, ale w sumie lagi za mocne, więc stwierdziłem, że na razie sobie odpuszczę. Zrobię taki krótki odcineczek z Vargulfa, żeby wam mniej więcej pokazać, o co chodzi. Okej, dobra, ja wejdę drugą mapę. No i na drugiej mapie, żeby zrobić ten event najszybciej w sumie, jak można, no to od tego właśnie jest ta druga mapa. Po ubiciu tego Vargulfa odblokowuje wam się wejście na drugą mapę, tylko musicie mieć wszystkie misje pokończone. I wtedy pojawiacie się właśnie tutaj na świętym kamiennym kręgu. I dokładnie wam tłumaczę, o co chodzi. Tutaj macie trzy mini bossy, które musicie ubić, żeby na środku tutaj się pojawił krwawy czarodziej. Ale żeby szybko zrobić event, czyli ten cały postęp, go dosłownie można w 5-6 przejść na F1 zrobić, więc to jakieś dosłownie 30 minut może mniej. Także tutaj te trzy bossy, mini bossy zawsze są w różnych miejscach i dają wam zależnie od modu daną ilość postępu. Oczywiście jeden taki nawet mobek może dać 150 postępów wzwyż, czyli możecie całkiem szybko sobie ten evencik zrobić. I na przykład i też nie musicie krwawego czarodzieja bić, bo krwawy czarodziej aż tak eventu w sumie on tam nie daje, nie? No i myślę, że taki krótki, krótki odcineczek z Varholmu może wam się przydać. Nie nazywam to poradnikiem, bo w sumie poradnik Bym mógł się bardziej do tego przyłożyć i wam to wszystkie te mapy pokazać, ale chciałem wam więcej pokazać dla osób, które chcą na szybko się czegoś dowiedzieć i zobaczyć te mapki. Jeżeli chcielibyście więcej takich odcineczków, to zapraszam was do zasubskrybowania mojego kanału. Ode mnie to tyle. Z góry dzięki, trzymajcie się, cześć, na razie.